Cześć! Witam was w kolejnym odcinku, w którym zaczęłam budować nowego domu. No przepraszam, ja właśnie zaczęłam w tym odcinku nagrywać, ale no trochę mi się popsuł w trakcie, no i nie udało się, więc robimy już zaczęte. Tu właśnie już zmieniłem sobie uliczkę. To będzie jeden inny dom, a to jest drugi inny dom. Tylko ten dom, ja nie wiem, czy ja go wyburzę i wybuduję od nowa. Chyba tak zrobię. To tak, w środku to co mam? To znika. To się nie przyda. I ja bym tu zrobił podłogę też ociosanego dębu. Czy jak to się nazywał? Ociosany dębowy pień, no to dębowego pnia. Dobrze, nieważne, coś w tym stylu. To brakuje mi szyby. O, właśnie ten. Zrobię też okiennicę z tego dębowej klapy. Zrobię okiennicę tych okien. Tutaj się usunie, zaraz się zrobi. E, inaczej dom wygląda. No z tyłu nie będzie okiennic. Tylko że to nie ma sensu, jak jest dom ma na dole szybę. Tak muszą być okiennice. A nawet ładnie wygląda tak jakoś wiejsko. Dawno właśnie nie było odcinków Minecrafta, więc to jest właśnie taki inny trochę format, bo dawno nie było. Po prostu no, wrzucałam te animacje. Jak widzieliście drugi sezon z tego, tego, to bardzo jak, to super odcinek z drugiego sezonu już. A jak nie oglądaliście, to bardzo za-, zachęcam do obejrzenia tego. To jest naprawdę super odcinek. Nie pamiętam może z czym, bo już zapomniałam. Ale to naprawdę super odcinek. Drugi sezon będzie naprawdę spokojny, ale kolejny już nie będę wam zdradzał, nie będę spoilerować, co tam będzie. Ale będzie się działo, będzie taka mała akcja pod koniec drugiego i głównie trzeci sezon będzie taki mega intensywny. O, proszę bardzo, tutaj ładny domek. Teraz co miałem robić? O, brukowe wejście. Drzwi zmienić i to.
No, piękny domek. Jeszcze tylko... A z tyłu nie zostałem te pozostałości stare. Chociaż w jednym oknie to nie musi być tak idealnie. Tu jest zrobione piękny, cały domek pierwszy zrobiony. Prezentuje się tak, może najlepszym nie jest. W sumie te drzwi i to się mi tak zlewa, to może z przodu będzie takie okno. Bez tego, o wiele lepiej. To nie z boku będą. Teraz ten dom. Całkowicie wysadzamy. Usuwamy. A może najlepiej będzie T N T użyć. To tak, to tu. To tu. To tu. Teraz tak bierzemy T N T i piszemy krzesiwo. Jak się to, to a, góry. I zobaczmy i pum, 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 pum. Nie no, naprawdę. Dawno nie było odcinku, a chcę trochę tą wioskę ulepszyć. No to dokończyć ten sezon, bo jeszcze to nie jest koniec sezonu, to jest dopiero może przynajmniej połowa. Jak widzicie, to całe miasto tutaj, no, taka prawie że połowa. Więc tu jeszcze bardziej trzeba to zmienić. Czego jeszcze w mieście nie mamy? Kowal jest. Hmm. To by mogło być takim bardziej średniowiecznym mieście. Zwykły domek znów może być. A może być też domek taki z przybudówką. W górę usunę, to będzie najlepiej. O, właśnie. Tak. Łóżko zostało. W sumie tutaj mógłbym wybudować zamiast tego jakąś taką wieżę. Taką... Teoretycznie to bym mógł powstać zamek, ale w zamku mi się nie chce akurat nie. Może mi się nie chce, ale już budowałam na innej mapie i to planuję właśnie wam pokazać kiedyś. I teraz tak. Pierwsze piętro. To tak, a to zaraz się to zrobi. To trzeba to wszystko dociągnąć do samej góry.
I tak. Byle byłyby otwory. No jakoś nierówno, ale będzie. Tu drzwi, później tu, później tu. No i tak będzie wyglądać wnętrze. Bo może będzie się taki jakby taka wieża, no wiecie, ochronna, obserwacyjna, będzie się tak po drabince wchodzić. I na samej górze będzie taki ładny widoczek. Taka wieża strażnicza. O właśnie, tu. Teraz tak. Zamiast okien mają być kraty. O, tutaj było to. Żelazne kraty. Później jest to tu. Zamiast to będzie to tu. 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 Tak samo tutaj. Później tutaj. Później tu. Później tu. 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 I teraz tak, chcę zrobić takie jakby wysunięcie, taką platformę. Na tej platformie może być skrat akuratnie. O, takie piękne coś. Coś nie będzie tutaj tak jak myślicie. Tu bym chciał najchętniej wybudowałbym sobie taki budyneczek. I co zrobię? Tak, tam. Zrobiony budyneczek. Tu może być taka lampa. Tu taki spadek nie może być właśnie. Tylko musi być drabinka. Tylko pewnie po kracie się nie będzie dał właśnie. Muszę to zrobić tak. Czy to będzie tak robione? O, tu, tu. I tu będzie wyjście. Bo inaczej będzie, no, nie będzie się dało. Na dole mogą być jakieś zwykłe drzwi, ale no w sumie z drugiej strony to przypomina takie kraty. Wiem, jak jeszcze dobrze wygląda tak bardziej jak taki średniowieczny budynek. Tutaj dodam kratę, tutaj dodam kratę. Tutaj dodam to wyżej i tu będzie miejsce na lampę i zabudujemy to.
No i pięknie to prezentuje się na tle już zachodzącego słońca. W koszyku jakoś tak ciemniawo, więc tu bym zrobił takie puste coś, chociaż mogłyby być piętra. Czy tu byłoby pierwsze piętro i tutaj by coś było, mogli nagle obserwować. Później zamiast już drugiego piętra by się od razu szło na górę. Się obserwowało całe miasto. To sobie tutaj popatrzmy teraz. Tam widzimy kuźnię. Tutaj targ, kościół. Tam z tyłu inne budynki. A tu widok na ten budynek. Więc to ładnie będzie wyglądać. I to możliwe to będzie w przyszłości taki mały zameczek takiego zamożnego. Tylko żałuję to, że wybudowałam w bruku, ale trudno. O, i tak właśnie to wygląda. Ma to wygląda pięknie i ładnie. No i tutaj jest już piękna brama, którą na razie zaznaczę kratą, żeby mieszkańcy wioski nie wchodzili. To jakby przyszła część takiego pałacyku, albo coś będzie tam z tyłu. Jakaś taka średniowieczna część. To tyle w dzisiejszym odcinku.